Moi synowie próbowali mi ostatnio wyjaśnić misję w Minecrafcie, którą robili. Ja się bardzo starałam zrozumieć, nie szło mi zbyt dobrze i w końcu moje starsze dziecko się zlitowało i powiedziało: mama, ty i tak tego nie zrozumiesz, bo ty jesteś pokolenie dawnych czasów. Moje młodsze dziecko zapytało mnie nawet kiedyś, czy kiedy byłam mała, to istniały już na świecie krzesła. Um, więc dziwię się moim dzieciom, że trudno im sobie wyobrazić, że ten dzieciak ze slajdu urodził się w świecie, kiedy nie było w domach internetu, ale mnie też jest dziwnie, jak babcia opowiada, że gdy była mała, to nie było jeszcze prądu w jej wiosce. Dlatego dzisiaj, ponieważ widzę też w pediatrii, w swojej pracy, że wystarczyło dwa, trzy pokolenia, żebyśmy zapomnieli faktycznie o wielu rzeczach, również z mojej działki, które jeszcze niedawno były codziennością. I dzisiaj jako przedstawicielka pokolenia dawnych czasów, urodzona w poprzednim tysiącleciu, chciałam Państwa zaprosić w krótką podróż w przeszłość. Nie oddalajmy się lokalizacyjnie za dużo, zostańmy w Polsce, ale dwieście lat temu. dwieście lat temu, tak jak tu wszyscy siedzimy, Państwo, ja, w większości bylibyśmy nędzarzami. No nie dlatego, że nie podejrzewam was o jakieś szlacheckie korzenie, tylko że większość ludzi była wtedy nędzarzami. Mieszkalibyśmy może w jakichś biednych wioskach, w jakichś zatłoczonych dzielnicach miast i pewnie domyślacie się, że tak jak teraz rodzą nam się dzieci, te dzieciaki rodziły się też wtedy. Natomiast wtedy, w pierwszych latach życia, umierało od trzydziestu do pięćdziesięciu procent dzieci. Strasznie dużo. Domyślamy się pewnie ciężkie warunki życia, niedożywienie. Rzeczywiście główną przyczyną śmierci dzieciaków wtedy były choroby zakaźne. I proszę sobie wyobrazić naszą królową wszechczasów chorób zakaźnych, taką chorobę, która była na ziemi przynajmniej od trzech tysięcy lat. Jeżeli trafiała do populacji, gdzie jej nigdy nie było, do waszej wioski, do waszej dzielnicy, jeżeli wcześniej nie chorowaliśmy, zarażali się prawie wszyscy, nie było na nią żadnego leku, trzydzieści procent ludzi umierało. Taka choroba oczywiście na świecie była, to była ospa prawdziwa. Ospy prawdziwej bali się wszyscy, więc nawet gdyby byli państwo te dwieście lat temu tymi szczęściarzami, jakimiś arystokratami, bogatymi mieszczanami, była to choroba bardzo demokratyczna, umierali na nią ludzie z każdej warstwy społecznej. Umarł na nią na przykład Piotr pierwszy, car Rosji w wieku piętnastu lat, umarła królowa Maria druga Stuart w wieku trzydziestu dwóch lat, czy Ludwik piętnasty, król Francji w wieku sześćdziesięciu paru lat. I nie pokazuję tego dlatego, że śmierci arystokratów jakoś bardziej mnie wzruszają niż śmierci innych ludzi, tylko żeby pokazać, że nawet gdybyście byli wtedy najpotężniejsi, najbogatsi, mielibyście wszelkie zasoby tamtych czasów, wobec ospy prawdziwej bylibyście bezbronni, tak jak wszyscy.
Żyła na początku osiemnastego wieku taka arystokratka, Lady Mary Wortley Montagu. Ta pani była żoną angielskiego ambasadora w Turcji i w latach tysiąc siedemset szesnastym do tysiąc siedemset osiemnastego mieszkała ze swoim mężem w Konstantynopolu. Lady Mary, tak jak wszyscy wtedy, bała się bardzo tej ospy prawdziwej. Tutaj portrecista był dla niej łaskawy, ale ona sama pisze w swoich wspomnieniach, że kilka lat wcześniej przeszła tą ospę prawdziwą i ta choroba, jak ona sama pisze, oszpeciła ją, na zawsze zabrała jej urodę, ale co ważniejsze, zabiła jej brata. Dlatego Lady Mary, gdy mieszkała w Turcji, dowiedziała się o metodzie, gdzie próbowano chronić się przed tą najstraszliwszą chorobą tamtych czasów i wcześniejszych, o metodzie wariolizacji. To polegało na tym, że od osób chorujących na ospę prawdziwą pobierano zmiany ze skóry i sproszkowane krosty wydzielne z tych krost podawano pod skórę osobom zdrowym. Zarażano te osoby tą ospą prawdziwą, ale przez skórę, przez to, że to było przez, przez skórę, nie przez śluzówki, ten przebieg liczono na to, że będzie łagodniejszy i zwykle taki rzeczywiście był i te osoby nabywały odporność. Lady Mary poddała tej metodzie widocznego tu na portrecie czteroletniego synka Edwarda, a gdy wróciła już do Europy, również swoją córeczkę i ona właśnie rozpowszechniła tą metodę z Azji w Europie. I dzięki temu pod koniec osiemnastego wieku angielski lekarz Edward Jenner znał tą metodę, ale on zaobserwował coś bardzo ważnego, że kobiety dojące krowy, dojarki, które miały kontakt z ospą krowią, kompletnie niegroźną ospą, one nie chorowały na tą zabójczą ospę prawdziwą. Więc on użył tej metody wariolacji znanej już wcześniej, ale zamiast tego zabójczego wirusa ospy prawdziwej użył do tego tej niegroźnej zupełnie dla ludzi ospy krowianki. To jest kamień milowy w historii chorób zakaźnych, w historii medycyny. W ten sposób powstało pierwsze szczepienie, szczepienie przeciwko ospie prawdziwej. Użyliśmy wirusa niegroźnego, żeby zdobyć odporność przed wirusem, który przez tysiące lat swobodnie zabijał ludzi. I pokażę Państwu zdjęcie, które bardzo lubię, bo pediatrzy lubią dziwne zdjęcia, ale chodzi o to, że ono jest bardzo ważne historycznie, bo to jest zdjęcie dwóch chłopców w tym samym wieku, którzy zarazili się ospą prawdziwą z tego samego źródła, tego samego dnia. I chłopiec po prawej stronie został wcześniej zaszczepiony w przeszłości, ma pojedyncze zmiany na buźce. Chłopiec po lewej to nawet nie jest ciężki, to jest typowy, zwykły przebieg ospy prawdziwej. To jest dawno, ale nasze ostatnie ognisko w Polsce to były jeszcze lata sześćdziesiąte, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci rok we Wrocławiu. Jeszcze tą straszną chorobę w Polsce mieliśmy. Przywiózł ją z Azji oficer. To jest nasze ostatnie ognisko, natomiast jeszcze ogniska w Europie, na świecie były w latach siedemdziesiątych. Po lewej tu widzimy dziewczynkę w Bangla-, w Bangladeszu, to jest zdjęcie zrobione w siedemdziesiątym trzecim roku. Ona choruje na ospę, a po prawej widzą Państwo człowieka, który już jest zdrowy. On już tę ospę przechorował. Na zawsze zostawiła ślady na jego twarzy, więc możemy się spodziewać, o czym Lady Mary pisała w swoich wspomnieniach, ale co ważniejsze, ten pan stracił z powodu ospy na zawsze wzrok.
I rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, bardzo ważny w naszej historii medycyny, bo to jest rok, kiedy po raz pierwszy od tysięcy lat nie mamy ospy prawdziwej na świecie. To jest dzięki szczepieniom, dzięki szybkiej izolacji chorych. Każde ognisko było szybko zauważone, osoby z otoczenia były szczepione i to jest rok eradykacji ospy prawdziwej. Tysiące lat chorowania, pokonaliśmy chorobę, która rzeczywiście wcześniej była grozą wszechczasów. Ale rozumiem, że dwieście lat temu to było dawno, więc zapraszam Państwa troszkę bliżej, sto lat temu. I sto lat temu to życie wcale nie było aż takie inne jak teraz. sto lat temu nasi przodkowie mieli telewizję, sto lat temu Einstein już teorię względności swojej opublikował, sto lat temu Ford już samochody osobowe na, na szeroką skalę produkował, a nawet Lego produkowało już pierwsze zabawki. Czasy nie takie inne, a nadal na sto dzieciaków czternaście umierało w pierwszym roku życia, a jak doliczymy kolejne lata, to dorosłości nie dożywała jedna czwarta dzieci. Czasy się zmieniły, warunki życia były lepsze i nadal główną przyczyną śmierci tych małych dzieci były choroby zakaźne. Mamy bardzo fajne źródło wiedzy na temat polskiej medycyny z tamtych czasów. To są pamiętniki lekarzy. Książka, widać lekka lektura, ponad tysiąc stron. To są zapiski czternastu lekarzy, dwóch lekarek wydane w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Oni tam opisują poprzednie pięćdziesiąt lat swojej pracy. Bardzo ciekawa lektura, polecam Państwu, to jest dostępne za darmo w internecie. I szczególnie jedna choroba dostała dużo przestrzeni, przewija się we wspomnieniach tych lekarzy. Ja jako pediatra czytam to jako coś naprawdę no, niesamowitego i strasznego. I ta choroba tutaj pozwolę sobie zacytować. Otóż diagnozę niektórych wypadków trzeba było czasem określić słowem śmierć. Szczególnie często to określenie cisnęło mi na myśl, gdy miałam do czynienia właśnie z gruźlicą. I myślę, że Państwu bardziej gruźlica kojarzy się z gruźlicą dorosłych, z tą gruźlicą płucną, z Chopinem umierającym na suchoty. Natomiast, proszę Państwa, gruźlica u małych dzieci, u niemowląt przede wszystkim atakuje układ nerwowy, przebiega pod postacią zapalenia opon sepsy. To jest zabójczo groźna choroba. Ona się przewija we wszystkich tych wspomnieniach. Gruźlica, jedna z naszych głównych przyczyn śmierci wtedy. Szczególnie mi utknęła jedna historia z tych opisanych w książce. Pani, która straciła troje kolejnych niemowląt z powodu gruźlicy. Troje jej dzieci przed pierwszym rokiem życia zmarło na gruźlicę. Okazało się, że źródłem jest mąż tej pani, tata dzieciaków, przewlekle kaszlący, on też zmarł. Więc ta pani straciła trójkę dzieci i męża i opisuje lekarz w tych wspomnieniach, że po kilku latach przyszła do niego z nowym swoim wybrankiem i mówi, że chce wziąć z nim ślub, chce założyć rodzinę, ale tak strasznie się boi gruźlicy, że prosi tego lekarza, żeby przebadał tego pana, czy on na pewno też nie jest na tę gruźlicę chory. Ja przez dwanaście lat swojej pracy jako lekarka widziałam dziecko z gruźlicą tylko dwa razy. Dzięki szczepieniu małych dzieci, szczepieniu niemowląt odwróciliśmy to. Nie mamy już tych małych dzieciaków umierających powszechnie na gruźlicę, tak jak wtedy.
Kolejne choroby, które wtedy jeszcze sto lat temu bardzo nam zabijały niemowlaki, też dużo w tych pamiętnikach lekarzy dostały miejsca, to jest błonica i odra. Kolejne choroby zakaźne, odra również pod postacią zajęcia układu nerwowego może przebiegać, wtedy być śmiertelnie chora. Błonica to jest taka choroba, która powoduje duszenie się na poziomie migdałków. I jeszcze lekarze niewiele starsi ode mnie, pięćdziesięcio-sześćdziesięcioletni, oni uczyli się na studiach ratunkowej tracheotomii, czyli że jak mamy dziecko z błonicą, trzeba mu zrobić dziurę w szyi, żeby ono oddychało do czasu, aż zadziałają leki. Również opisują to w pamiętnikach lekarzy, lekarze sprzed stu lat. Natomiast ja na studiach się już tego w ogóle nie uczyłam. Nam przedstawiono błonicę jako ciekawostkę historyczną, jako coś, co dzięki szczepieniom, czego już nie mamy w ogóle w Polsce. Pewnie Państwo wiedzą, że z racji mniejszej wyszczepialności te choroby wracają. Kolejna przyczyna biegunki. Nic nadzwyczajnego, każdy jak tutaj siedzi na pewno tę przyjemność kiedyś miał. Natomiast tutaj biegunki już na szczęście nam naszych maluchów teraz nie zabijają ze względu na lepszy dostęp do szpitali, lepszy dostęp do kroplówek. Ja jak mam teraz maluchy w pracy, które mają biegunkę, to główny strach rodziców jest taki, że nie damy rady nawodnić tego malucha w domu i będzie trzeba trafić do szpitala na kilka dni pod kroplówki. Wtedy największy strach rodziców był taki, że po prostu dziecko na tą biegunkę im umrze. I kolejne przyczyny najczęstsze: zapalenia płuc, szkarlatyna. Choroby powszechnie występujące teraz, mnóstwo dzieciaków ciągle z tymi chorobami. Ja widzę w pracy, na pewno Państwo w swoich rodzinach też takie przypadki mieli. Więc dlaczego teraz, jak ja mam dziecko z zapaleniem płuc czy ze szkarlatyną, wcale nie jestem jakoś bardzo przestraszona, te dzieciaki za pięć, siedem, dziesięć dni czują się świetnie, a sto lat temu to były choroby dla dzieci śmiertelnie groźne. Kiedy robiłam specjalizację z pediatrii, byłam na stażu w szpitalu wyższej referencji i byłam tam z lekarzem w gabinecie U S G i do tego gabinetu zostało przysłane dwuletnie dziecko ze swoją mamą z oddziału i ten maluch był przyjęty z powodu złego stanu ogólnego, wysokich parametrów zapalnych, nie było jeszcze do końca wiadomo, gdzie jest to źródło zakażenia. Lekarz przyłożył U S G do płuc i zobaczyliśmy tam coś, co nazywamy w pediatrii płatówką, bardzo poważne płatowe zapalenie płuc. I mama zobaczyła, że ten lekarz zastygł tam z tą głowicą i mówi: panie doktorze, co pan tam widzi? A ten lekarz powiedział, niestety na głos, pierwsze słowa, które przyszły mu do głowy: sto lat temu kupowałaby pani trumnę. Więc absolutnie nie uważam, że były to właściwe słowa do matki dwuletniego chorego dziecka. Ten lekarz też się szybko opamiętał, przeprosił ją, powiedział, że zaraz leczenie włączymy, ale to są takie, to jest coś takiego, co ja też bardzo często myślałam, pracując na oddziale pediatrii. Jak mieliśmy maluchy z ciężkim zapaleniem płuc, niemowlęta z zakażeniem układu moczowego. Proszę Państwa, każda choroba bakteryjna sto lat temu była śmiertelnie dla dzieciaków groźna, bo sto lat temu może mieliśmy samochody osobowe, telewizję, nawet pierwsze klocki Lego, ale nie mieliśmy antybiotyków. Odkrycie penicyliny to jest niecałe sto lat temu, tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy rok. To jest zdjęcie, które zrobiłam w Muzeum Nauki w Londynie, gdzie byłam Z moim mężem i z dzieciakami. Oni oczywiście poszli na jakieś nudy, tam samochody, samoloty, jakieś takie. Ja poszłam do części medycznej. Najciekawsza rzecz, czyli znak na ziemi. Ludzie po nim przechodzili, nie zwracali na niego uwagi. Ja jak to zobaczyłam, to naprawdę to było dla mnie duże przeżycie, bo rzeczywiście antybiotyki zmieniły naszą przyszłość. To jest drugi kamień milowy po szczepieniach, jeżeli chodzi o pozycję ludzi w świecie pełnym chorób zakaźnych. Te choroby były od zawsze, te dwa osiągnięcia zmieniły tutaj naszą sytuację. I to jest rok odkrycia. Ale antybiotyki na szeroką skalę dostępne dla wszystkich ludzi to były dopiero lata czterdzieste, pięćdziesiąte. To jest bardzo niedawno. I rozumiem, że mogą Państwo traktować to, co mówię, jako takie ciekawostki historyczne, jako jakąś taką statystykę, ale pamiętajmy, że za każdą śmiercią takiego dzieciaka kryje się tragedia jakiejś rodziny. I to jest pierwsza babcia mojego męża. Tutaj zresztą to dzieciątko na zdjęciu jest teraz moją teściową, więc pozdrawiam serdecznie mamę Hajkusiową. Natomiast ta babcia, zanim się urodziła, to jej mama, widoczna tu na zdjęciu prababcia, straciła już troje dzieci z powodu chorób zakaźnych. Umarł już wtedy czteroletni, czteromiesięczny Julianek właśnie z powodu biegunki zakaźnej, niespełna roczna Wandzia, a najbardziej babcia przeżyła śmierć widocznej tutaj na zdjęciu tej małej dziewczynki, trzyletniej Janci. I opowiadano potem w rodzinie, jak ona długo cierpiała, jak się nie mogła pozbierać po śmierci tej córeczki. To jest druga babcia mojego męża, babcia Cela. Babcia, kiedy była trzyletnią dziewczynką, a jej młodszy braciszek miał tylko roczek, to ich mama zmarła podczas kolejnej ciąży. I ja tutaj z racji tego, że jestem pediatrą, mówię głównie o dzieciach, ale pamiętajmy, że sprzed czasu antybiotyków współczesnej medycyny ciąża była również bardzo groźna dla kobiet i jeszcze sto lat temu jedna na sześćdziesiąt siedemdziesiąt ciąży kończyła się śmiercią ciężarnej. Strasznie dużo. Babcia potem zresztą do śmierci opowiadała, jak bardzo źle ją traktowała kolejna żona jej ojca, jak macocha się nad nią znęcała, tak naprawdę dzieciństwo jej się skończyło w momencie śmierci tej mamy. Więc to są jakieś tam przypadki, jakieś ciekawostki historyczne, to są naprawdę historie, które w naszych rodzinach są. I kiedy ja słyszę te głosy, że kiedyś nie było tych wszystkich rzeczy i jak widzę te różne komentarze nawet w internecie, że ludzie chcieliby żyć w takich czasach, bez tych wszystkich szczepionek, bez leków, bez antybiotyków, proszę Państwa, takie czasy już były. Ich naprawdę nie trzeba wymyślać. I myślę, że osoby żyjące sto lat temu, którym rodziły się małe dzieci, one by się swobodnie z nami wymieniły na tą opiekę medyczną, którą mamy teraz. Bo kiedy słyszę te głosy, że kiedyś tego wszystkiego nie było, ludzie jakoś żyli, no to żyli nie wszyscy, bo przypominam, że dwieście lat temu na tysiąc dzieci umierało jeszcze trzysta pięćset. sto lat temu na tysiąc dzieci w pierwszych latach życia umierało od stu czterdziestu do dwustu trzydziestu, a obecnie to jest tyle.
I oczywiście to nie jest tak, że my nie mamy teraz jakichś naszych nowych wyzwań, bo jeżeli byśmy osiadali na laurach, gdyby nasi przodkowie sprzed stu lat pomyśleli, że już jest okej, nie mielibyśmy tej medycyny, jaką mamy teraz. Natomiast nie było lepszych czasów, żeby się urodzić medycznie niż teraz. Nie było lepszych czasów medycznie, żeby rodzić dziecko niż teraz. I niestety te nasze dwa kamienie milowe w historii chorób zakaźnych, czyli szczepionki, antybiotyki, stały się trochę ofiarami własnego swojego sukcesu. Szczepienia tak dobrze chronią nas przed tymi chorobami, które jeszcze sto lat temu były powszechne, że po prostu zapominamy, że te choroby kiedykolwiek były. Ja jak w pracy mam rodziców, którzy decydują się nie szczepić dzieci, mówię, dobrze, a czy potrafią Państwo po prostu wymienić nazwy chorób, na które szczepimy? I często nawet nazw tych chorób się nie zna, nie mówiąc już o całym ich przebiegu. Antybiotyki, nasze cudowne leki, są totalnie nadużywane przez to, że tak super działają, są nadużywane przede wszystkim w medycynie, w hodowli zwierząt, w rolnictwie. Tutaj oczywiście to jest do nas lekarzy też duża uwaga, że jeżeli będziemy tych leków nadużywać, one już tracą swoją moc. Niecałe sto lat je mamy na świecie, już nie traktujemy ich tak, jak powinny być traktowane, czyli jako asa w rękawie przeciw infekcjom bakteryjnym. To jest nasz as w rękawie, jeżeli będziemy tego nadużywać, bakterie już się uczą mechanizmu działania tych leków. Już tracimy ich skuteczność, a dopiero kilkadziesiąt lat tak naprawdę z nich korzystamy. I dlatego mam do Państwa taką prośbę na koniec, że jeżeli macie jeszcze dziadków w swoich rodzinach, macie jakichś starszych rodziców, jakieś osoby urodzone w latach czterdziestych, pięćdziesiątych, zapytajcie ich, jak wyglądało chorowanie, kiedy oni byli dziećmi. Zapytajcie o wspomnienia ich rodziców, bo się okaże, że może wy też macie w swoich rodzinach takie historie, które pokazują, jak te czasy się szybko zmieniły, ile zawdzięczamy tym odkryciom nauki, z których korzystamy teraz. Jeżeli nie znamy tego kontekstu historycznego, ciężko jest doceniać to, co mamy i rzeczywiście traktować z szacunkiem te rozwiązania, one nie są raz na zawsze. Zresztą ja bym też tutaj dzisiaj do Państwa nie mówiła, gdyby nie medycyna, bo moja mama zmarłaby w pierwszej ciąży, nie byłoby ciąży drugiej, z której ja się urodziłam. Mój tata jako dziecko umarłby na zapalenie wyrostka rozlane do otrzewnej, więc bez antybiotyków też nic by z tego nie było. Dlatego proszę Was, myślcie o tym, pytajcie w swoich rodzinach, pamiętajmy o tym, co osiągnęliśmy, bo kto nie pamięta historii, skazany jest na ponowne jej przeżycie. Dziękuję bardzo.